E, przepraszam, do tyłeczka. Cofam się do checkpointa, ale nie mam zamiaru liczyć sobie śmierci. Jeszcze, <laughs> jeszcze dwa pyłki, ale ciężko to widzę, naprawdę ciężko. No gdyby... Gdyby on reagował na te moje kurcze polecenia tak od razu, to... Dobra, czyli tu mamy zapowiedź jakby przysz przyszłego drzewka, nie? Niebieski, zielony. Czyli co? Czyżby Nils, a nie... A nie Ywok był kolejny? Po lifcie? Dobra, coż tu mamy? Śmieci. Tam coś na pewno jest. Jakiś ukryty symbol. <laughs> A, całe szczęście, że... Że chociaż dół bezpieczny. O. Ok. Wyskakuj, Fly'N, wyskakuj, Fly'N. Co się dzieje? Dobra, lecę na tym. Jakiś wielki głaz podnosimy. O, tam była sprawa dla lifta. Uuu, nie, no. Coś skopaliśmy. Albo i nie. Dobra, teraz jest ten potrzebny. Nie, my transportujemy ten wielki głaz do góry. Tam jakiś symbol dziwny. Znowu symbol. No one coś wskazują. Tu jest na pewno secret room. Jak się mylę, nie mylałem się. Nie, nie myliłem się, tak, nie myliłem. O, lol.
Kogoś przypomina jakiegoś naszego batsa, pączusia, muszkę. He, no nie wziąłem, nie wziąłem czegoś tam, nie wiem jak tam się dostać. Trzy śmierci, nie jest źle. Pomyliłem się, teraz nie było bossa, pewno będzie tu. Uwaga, uwaga. Muzyczka jest. Albo i nie. O kurczątko. Chyba wszystkie... Tak, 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 tak. Boss. Boss, te, boss fight! Oh my god. I co ja tu mam robić? No widzę cię, cycku. Ha. Sam się zastrzelisz, wiesz o tym. Ale ci zwarło galoty, Dajer. To za te wszystkie śmierci. O, ten boss mi się podoba. Tak. O, ciesz się, bo mnie zabiłeś, kurczę. Zasrańcu jeden. I z tego co widzę, to muszę trzy razy go zabić? Tak, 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 tak. Gwiazdeczko, leć, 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 leć na niego. On, jemu się to należy. Należało mu się. Co teraz będzie się działo? O kurde. Nie, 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 nie. On będziesz się bawił ze mną jak pralka. Kurczę. Pranie mam jutro. Tuś jest, cycu. O kurczę. Dobra, wiedziałem, że zginę. Tu wiedziałem. Coś...
No i cały cykl od nowa. To mnie trochę wkurza takie. Ale no, za łatwo by było. Tu jest bezpiecznie. A nie. Ja będę do znudzenia mówił, że to sterowanie liftem jest ciutkę skomplikowane, no. Nie reaguje tak, jakby się chciało. Ale już... Jeszcze... Wow. Kurcze pieczone. No i co? Głupio ci, tak? Głupio ci? Głupio ci dajer, kosmiczny śmieciarzu. I co? Coś się stało. Wrócę do checkpointu. Tak. Okej, jeszcze trzeba dobić bestię. Dobić bestię Dajera. Co nas tu czeka? Oh my god, dobra. Jupi, jej, wesołe miasteczko. Ale gdzie tu jest wejście do środka? O kurde. S. Checkpoint. Idziemy w prawo, co nam tu przygotował? E, najtrudniejsza gra na świecie. Kurczę, cie... Boże, co się stało? Ja nie mam. Tak dziwnie przeskoczył. No na pewno jakieś małe bugi się będą zdarzały tej grze. Ale tu nie, tu był mój błąd, błąd, przyznaję się, tak. I znowu mój błąd, no kurczę, czemu mi się... Dobra, idziemy do góry, zobaczymy, co tu jest. Oh my god. Nie!
Pochwaliłem dzień przed zachodem słońca, tak wiem. A, rozwalę ci to śmieciu. Wow. Dobra, czyli dwa mechanizmy zębatkowe rozwalone. Rozumiem, że trzeba trzy zniszczyć. Dobra, czyli próbujemy tu. Bo to w sumie jest ostatni, ostatni poziom mojej sesji. Więcej, no o, o właśnie, co, co, co robisz? Co, co ty robisz? Jest, jakoś się udało. Aha, bo on się jakoś... Bam! Zepsuty! No, jakieś bonusowe punkty. Nie wierzę, czyżby Vanquish wyszedł bez szwanku? Tak. No i Fly'N. A nie, cztery są potrzebne. Nie, trzy, to ja nie umiem liczyć. Kabum! W serce! Hell yeah! Uciekaj, Fly'N! Flynie, uciekaj! No i zobaczymy. Jakiego baca poznamy teraz? Next. Czy będzie to Nils? Czy Ywok? No. Wow. Awesome. Kolejne drzewo życia uratowane na Helsi. No i Dyer leci, ten kmiot zakichany. Fly'N, chociaż ty byś nie wpadł mu na tył. Już raz przez to przechodziłeś. Aha. Sądząc po kształcie drzewa życia, stwierdzam, że będzie to Nils. Nie Ywok. Sam się pogubiłem. Czarny czy pomarańczowy? Czarny. Ywok. No, ciekawe, jakie on będzie miał umiejętności. Jakie słodkie. Uda nam się. Ile tutaj mamy w kokonie tych pyłków? No trochę. Spróbujmy coś kupić.
dwadzieścia do odblokowania, dwadzieścia dwa, a nie, ja mam dwadzieścia, ja, ja mam dwadzieścia kulek, czyli teoretycznie pięć tych ilustracji mogę kupić. O, to mi się podoba. Czym zaakceptuję? Lewym pewnie. Kupiliśmy jedną ilustrację. Tutaj jakieś brzydactwa. O, może to? Co dalej? To mamy... A może wszystkie się... Nie, wszystkich się nie uda. Ja taki dobry nie byłem. No będę się starał wszystkie ilustracje kupić, ale... Krop. Jeszcze raz. Trzy ilustracje do kupienia. Zobaczmy, co to jest. Aha. Dobra, i tu nic więcej nie mamy. Okej. W takim razie chyba pora się z wami pożegnać po tej mojej sesji z grą Fly'N. Nie wiem, ile ona trwała. Przekonam się, jak zakończę nagrywanie. Mam nadzieję, że się podobało i jeszcze raz przepraszam was za brak odcinków z Fly'N czy z Fly'N. Nie wiem w ogóle, jak to nazywać jeszcze. Powiedzmy, że z Fly'N. Przez te dwa trzy tygodnie chyba, jeżeli nie było odcinka, no a teraz czeka was taki trochę pocięty. Nie miejcie do mnie pretensji, że się z wami nie żegnałem po każdym odcinku. Ale względy techniczne. Cały czas mamy moż-, e, ograniczenie piętnastominutowe na naszym kanale, no i póki ono będzie, póty te filmy, no w jakiś sposób będziemy musieli pogodzić, ale będziemy trochę dzielić, e, starać się dzielić na odcinki piętnastominutowe na poziom, albo tak jak teraz przeszedłem całe zielone drzewo, czyli ojczyznę Lifta. Nie przedłużając, to był kolejny, długi odcinek z serii To się wygra z gry Fly'N na kanale CookieStreamers. Grał dla was Vanquish. Trzymajcie się, cześć!